Witam Was serdecznie. Niedawno w komentarzu tutaj na YouTubie ktoś o niku Ula R. poprosił mnie o nagranie krótkiej lekcji tańca, który się bardzo często pojawia w filmach short do muzyki Eruption One Way Ticket. Chcesz zobaczyć, jaka to choreografia? Rzuć okiem tutaj. A ja tymczasem spełnię prośbę Uli i nauczę Was, jak to zrobić. Taniec jest bardzo prosty. Stańcie z ciężarem ciała na lewej nodze i tupiąc sobie w miejscu prawą, wykonamy taki ruch. Raz i dwa i trzy i cztery. Jeszcze raz. Tupiemy nogą i wykonujemy ten ruch. Raz i dwa i trzy i cztery. Jeszcze raz. Raz i dwa i trzy. I teraz uwaga, na cztery staniemy na nodze prawej i zrobimy to samo w drugą stronę. Raz i dwa i trzy i cztery. Jeszcze raz. Raz i dwa i trzy i cztery. Prawda, że proste? To teraz odwrócę się do Was plecami, żeby było Wam łatwiej mnie naśladować. Stoimy na lewej nodze, prawa tupie i ręce po prawej stronie. Raz i dwa i trzy i stań. Raz i dwa i trzy i stań. I jeszcze raz. Raz i dwa i trzy i stań. I raz i dwa i trzy i stań. Spróbujmy jeszcze raz, ale trochę szybciej. Raz i dwa i trzy i postaw. Raz i dwa i trzy i postaw. Nie taki diabeł straszny, jak go malują, prawda? Drugi ruch. Zabieramy, tak jakbyśmy chcieli coś za siebie zabrać i przesuwamy rękę do przodu. A teraz drugą z tyłu i przesuwamy ją do przodu. A nóżka tupie. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. Jeszcze raz. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. Spróbujmy to zrobić razem z ręką. Stoję na lewej nodze, prawą rękę zabieram, prawa noga drepta. Raz i dwa i trzy i cztery i lewa. Raz i dwa i trzy i cztery. I powtórz. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy. Jeszcze raz. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. No już mamy dwa fragmenty.
Odwrócę się do Was plecami i zrobimy obie części naraz. Tak? Czyli zaczynamy stojąc na nodze lewej i prawa zaczyna. Raz i dwa i trzy i zmiana. Raz i dwa i trzy. Uwaga, ręka. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. Udało się? Jeszcze raz. I raz i dwa i trzy i zmiana. Raz i dwa i trzy. Uwaga, ręka. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. I teraz spróbujemy zrobić od lewej nogi taki krok. Postaw lewą punkt. Postaw prawą punkt. Jeszcze raz to samo zrobimy. I lewa i prawa i jeszcze raz. I lewa i prawa. I dodamy od lewej nogi 4 kroki do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery. Znowu mam wolną lewą. Spróbujmy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć i siedem i osiem. Jeszcze raz. Lewa, prawa i raz i dwa i trzy i cztery. Jeszcze raz. Lewa i prawa i raz i dwa i trzy i cztery. Dołączamy do poprzednich elementów. Stoimy na lewej, prawa zaczyna. Raz i dwa i trzy i cztery, pięć i sześć i siedem. Uwaga! Raz i dwa i trzy i cztery, pięć i sześć i siedem. Uwaga, bo od lewej zaczynamy. Tutaj pamiętajcie, że musi być lewa wolna. Nie wiem, dlaczego tak tańczą. Ja bym zrobiła prawą, ale na filmiku było lewą, więc zatańczymy lewą. Raz, dwa, trzy, cztery do tyłu. Raz, dwa, trzy i cztery. No to jeszcze raz, ale już nie będę tyle mówić, tylko od razu powtórzymy. I raz, i dwa, i trzy, i zmiana. Raz, i dwa, i trzy, i rączka. Raz, i dwa, i trzy, i cztery. Raz, uwaga, lewa zaczyna. I lewa, prawa i raz, dwa, trzy, cztery. I mam wolną lewą nogę. Ok? Jak idę do tyłu, to robię taki ruch. Tak jakbym chciała Was za sobą pociągnąć. Bo tego nie widać, jak jestem plecami do Was odwrócona. Jeszcze raz pokażę. Raz i dwa i trzy i cztery. No to jeszcze raz od początku do tego miejsca. I raz, i dwa, i trzy, i zmiana. Raz, i dwa, i trzy. Dodaj rękę. Raz, i dwa, i trzy, cztery. Raz, i dwa, i trzy. I z lewej, lewa, prawa i raz, dwa, trzy, cztery. I teraz już będzie bardzo prosto, bo tylko z nogi na nogę przenosimy ciężar ciała. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, siedem i osiem.
Jeżeli chcecie, żeby to było bardziej atrakcyjne, to możemy narysować biodrami ósemkę. 2 i 3 i 4. Raz i 2 i 3 i 4. Czyli staję nad nogą, cofam biodro, przenoszę ciężar, cofam prawe. Staję na lewej, cofam lewe. Jak cofnęłam lewe, to prawe mi musiało pójść do przodu. Staję na prawej i cofam. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I tak sobie kręcimy biodrami. 5 i 6, 7 i 8. Spróbujemy w całości. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, 5 i 6, i 7, 8. Raz i dwa, 3 i 4, 5 i 6. Uwaga, z lewej, lewa, prawa i raz, dwa, trzy, cztery, raz i dwa, i trzy, i cztery, 5 i 6, i 7, i 8. I tu się kończy choreografia. Gotowi? I raz, i dwa, i trzy, i cztery, 5 i 6, i 7, lewa, raz i dwa, i trzy, cztery, raz i dwa, i trzy, lewa noga, raz, dwa, idziemy do tyłu, raz, dwa, trzy, cztery, raz i dwa, i trzy, i cztery, 5 i 6, i 7, możemy powtórzyć, raz i dwa, i cztery, 5 i 6, i 7, i raz i dwa, i trzy, i cztery, 6 i z lewej nogi lewa, prawa, raz, dwa, trzy, cztery, raz i dwa, i trzy, i cztery, 5 i 6, 7 i 8. Mam nadzieję, że się udało. Jeżeli chcesz zatańczyć razem z muzyką, tutaj szukaj linków. A jeżeli chcesz się nauczyć innych moich tańców, tutaj znajdziesz playlistę. A jeżeli nie znajdziesz czegoś na tej playliście, a bardzo Ci zależy na tym, żebym to pokazała, po prostu do mnie napisz. Dziękuję bardzo. Do widzenia.